Yerba Mate recenzje, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś recenzja będzie nieco szybsza, ponieważ o yerbie nie będę musiał aż tak dużo mówić, raczej ocenię jej walory smakowe. Będę recenzował jedną z popularniejszych yerb na rynku obok Amandy, czyli markę yerby Campesino. Campesino dzisiaj w odmianie odświeżającej, czyli Refrescante, nie wiem, Refrescante, jakby czytał, tak by czytał, no ale yerba mate taka odświeżająca, przeznaczona do, przeznaczona do picia w formie terere, co sugeruje nam już kartonik, kostki lodu, oczywiście logo producenta yerby z Paragwaju, zaznaczone, że jest to yerba paragwajska. Te kartoniki bardzo zyskały moją sympatię, fajnie się taką yerbę przenosi, można ją bez problemu schować sobie do plecaka, bez obawy, że się coś pogniecie, jak coś pęknie. W środku oczywiście mamy torebkę. Natomiast co jeszcze o opakowaniu? Przede wszystkim nas będzie interesował skład. Yerba mate zawierająca no, yerba mate, miętę i mm, olejek miętowy. Czyli tutaj ta mięta jest dodana nie tylko w formie suszu miętowego, ale także w formie olejku miętowego, co powinno dodatkowo jakby no pobudzić nasze no, kubki smakowe, dać dodatkowy efekt odświeżenia. Wiadomo, yerba też nie jest jakąś tam, znaczy mięta nie jest jakąś tam trwałym ziołem, które można wypłukiwać, zalewać, wypłukiwać, zalewać, w związku z czym ten olejek, przypuszczam, dodany z tego względu, żeby dłużej trzymało smak. No zobaczymy, jak to będzie z tym smakiem. O samym opakowaniu no nie można za dużo powiedzieć, oprócz tego, że przychodzi nam na myśl i sugeruje, że yerbę tą powinniśmy pić przede wszystkim w formie terere. W środku, tak jak powiedziałem, znajduje się woreczek. Ja już swoją yerbę oczywiście próbowałem, piłem ją. Woreczek jak woreczek. Ocenimy teraz zapach, czy to pachnie tak intensywnie, jak na przykład pachniały Pajarito miętowe. Zdecydowanie mniej, ale bardzo intensywnie pachnie. Pachnie intensywnie, ale mniej od Pajarito, w związku z czym zobaczymy, jak to wygląda, a później zobaczymy, jak to smakuje.
Ocenimy, jak wygląda więc Campesino w wersji odświeżającej. Kiedyś Campesino nie spodobało mi się, z tego względu, że wyglądało jak ścinki z taśmy produkcyjnej. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Bardzo drobna yerba, można by się do tego przyczepić, jednak tutaj w tej odmianie jestem w stanie to wybaczyć z tego względu, że jeśli jest ona przeznaczona do picia w formie terere, to żeby puszczała szybko ten smak, musi być po prostu drobna, w związku z czym też duża zawartość patyczków, żeby dało się to pić, żeby nie zrobił się taki po prostu lepiej. Także jestem tutaj tą drobnistość yerby w stanie wybaczyć, jestem w stanie uwierzyć, że jest to zrobione z premedytacją, ponieważ yerba ta Jest sugerowana, jest przeznaczona do picia na zimno. W związku z czym, tak jak powiedziałem, będzie dzięki tej, do, dzięki temu drobnemu zmieleniu szybciej puszczała smak, będzie intensywniejsza, no ale będzie też się szybciej wypłukiwała. Zobaczymy więc, jak to będzie ze smakiem.
Czas na najważniejsze, czyli na ocenę smaku Campesino odświeżającego. Mm, oczywiście w formie terere mam tutaj bardzo mocno schłodzoną wodę. Swoją yerbę wcześniej zalałem, żeby nasiąkła. Mm, teraz taka ciekawostka. Terere im zimniejszą wodą się zalewa, tym jest smaczniejsze, tym ta yerba jakby mocniej puszcza. No taka jest zasada, mm, potwierdzam to w sumie tak organoleptycznie, że terere zalane zimniejszą wodą ma takiego, no można by powiedzieć, smakuje inaczej niż zalania, zalana letnią wodą, smakuje lepiej, z tego względu, że terere pijemy, kiedy chcemy się odświeżyć, kiedy chcemy się schłodzić. Kiedy nie mamy dostępu do gorącej wody, ale też nie mamy dostępu do zimnej wody, od biedy można użyć tem wodę o temperaturze pokojowej, jednak to już nie będzie to samo według mnie. Chociaż są różne gusta, o których się nie powinno dyskutować i niektórym taka yerba zalana letnią wodą, wodą o temperaturze pokojowej smakuje najlepiej. Swoją yerbę zalałem właśnie zimną wodą. Można powiedzieć, że jest bardzo odświeżająca. Mięta nie jest aż tak bardzo wyczuwalna, jednak zdecydowanie odświeża. Świetnie się to przydaje w pracy, kiedy no, nie mamy <laughs> możliwości na przykład umycia zębów, a chcemy po prostu poczuć się świeżo, no to taka yerba sprawdzi się doskonale. Dodatkowo doskonale sprawdza się ona w upały. Smak yerby i mięty jest w miarę zrównoważony. Mięta zawarta w tej yerbie nie jest tak agresywna, jak była na przykład w Pajarito, gdzie dodatki smakowe w postaci mięty czy pozostałych ziół takich smakowych również z rodziny mięty czy, czy chociażby cedronu prawie że całkowicie tłumiły sam smak yerby. Nie jest to też taki właśnie mentol jak w Pajarito, który przypominał mi taki mentol używany w papierosach, taki bardzo ostry mentol, w związku z czym ten olejek jest dodany z dozą umiarkowania. Była ta mieszanka robiona, że tak powiem, z głową. Przypadła bardzo mi do gustu ze względu właśnie na ten przyjemny miętowy smak. E, oczywiście ten miętowy smak, e, przez to, że jest ten olejek dodany, zostaje z nami dłużej niż smak samej yerby. W związku z czym to też ma pewien plus, jeśli nie mamy już świeżej yerby, no to od biedy możemy sobie pić taką wodę o smaku miętowym, też na pewno nas ochłodzi. Dodatkowo swoją yerbę kiedyś zalałem gorącą wodą i ku mojemu zdziwieniu aromat miętowy był bardzo intensywny i yerba ta bardzo mnie rozgrzała. Byłem akurat zmarznięty po jeździe na rowerze w deszczu. W związku z czym tą yerbę można pić na, w sumie na dwa sposoby. Pomimo tego, że jest ona przeznaczona do terere, możemy pić również na ciepło, wtedy doskonale rozgrzewa. Przy czym zalewana na ciepło bardzo szybko traci swój smak i aromat, z tego względu, że jak widzieliście, jest dosyć drobno zmielona, a to tylko i wyłącznie po to, żeby w formie terere szybko puszczała smak, żebyśmy długo nie musieli czekać na napar i po to, żebyśmy mogli się nim delektować od razu. Kiedy potrzebujemy orzeźwienia, sięgamy po zimną wodę, szybko sypiemy yerbę, wbijamy bombiję, dolewamy wody, czekamy, aż święty Tomasz się napije i my też wtedy możemy już zaczynać od razu pić, ponieważ yerba ta od razu puszcza swój intensywny miętowy aromat, przy czym, tak jak mówię, nie jest on tak agresywny, jak miał to miejsce na przykład w Pajarito. Jedynym minusem tej yerby jest jej pylastość, więc musicie uważać, żeby była ona sztywną w naczynku, żeby gdzieś tam się nie uniosła, ponieważ później będą problemy. No i to jest jej w sumie jedyny minus. Ja swoją yerbę dostałem oczywiście w sklepie na Półwiejskiej w Poznaniu, do którego serdecznie zapraszam. Kolejną recenzję, jaką będę przeprowadzał, będzie również recenzja Campesino, jednak będzie to Campesino, można by powiedzieć, taka dla sportowców troszeczkę, dla osób odchudzających się. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jak będzie smakowało. Natomiast tą yerbę Campesino odświeżającą mogę zdecydowanie polecić każdemu, nawet osobom początkującym, które dzięki dodatku tego mentolu, tej mięty, aż tak bardzo nie dostaną, że tak powiem, po kubkach smakowych. Natomiast dostaną fajną, wyważoną mieszankę, dzięki której mogłyby się przekonać do yerby. Dodatkowo teraz będziemy mieli coraz cieplejsze dni, mam taką nadzieję, w związku z czym takie dodatkowe orzeźwienie przyda się z pewnością każdemu. Dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!